Poradniku dzisiaj dowiecie się, w jaki sposób przyspieszyć czas. Yy, przyspieszyć czas i pomoże wam to na przykład w, w szybszym znikaniu smoka. Zaczynamy od pisania yy, podstawowej komendy S V cheat podłoga jeden albo podłoga S V cheat spacja true albo, albo jeden po prostu. I tak, zaprezentuję wam to w ten sposób, że sobie rzucimy y, smoka do okna. Używałem to już wiele razy też na filmach i y, jest to bardzo przydatna według mnie komenda. Wpisujemy sobie host podłoga timescale i mamy tą jednostkę. Y, ona jest defaultowo jest ustawiona na jeden, czyli czas płynie normalnie, a kiedy ustawimy sobie na przykład na dwa, czas płynie dwa razy szybciej, biegamy dwa razy szybciej. To rzucę sobie smoka i wpiszemy sobie tak, host podłoga timescale na przykład osiem i szybko smoke znika. Znowu sobie to wpiszemy i o, tak to wygląda. Yy, ja to sobie zbindowałem na dwa przyciski. Jeden, który przyspiesza czas ośmiokrotnie. I na przykład gdy sobie rzucę smoka, bo go nie trafię tutaj na treningu, na mapie treningowej, to szybko znika, powraca drugi przycisk zbindowany na yy, host podłoga timescale jeden. I to w tyle w zasadzie. Do usłyszenia w następnym. Zostawcie subka.